dwadzieścia cztery godziny Męki Pańskiej według Luizy Piccarrety. Panie Boże w Trójcy Jedyny, proszę Ciebie, abyś przyjął te rozważania Męki Pańskiej, moje własne, a także wszystkich osób, które również razem ze mną zdecydowały się podjąć te rozważania. Proszę, przeznacz nasze wysiłki, nasze rozważania, nasze modlitwy w intencji ratowania polskich dzieci. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Modlitwa przygotowania. O mój Panie Jezu Chryste, leżąc na ziemi w Twojej boskiej obecności, błagam Twoje najbardziej umiłowane serce, aby zechciało pozwolić mi na bolesne rozważanie dwudziestu czterech godzin, podczas których dla naszej miłości tak wiele zechciałeś wycierpieć w Twoim godnym czci ciele i w Twojej najświętszej duszy, aż po śmierć na krzyżu. Udziel mi pomocy, łaski miłości, głębokiego współczucia oraz rozumienia Twoich cierpień, gdy teraz rozważam tą godzinę Twojej męki. A za te godziny, których nie mogę teraz rozważać, ofiaruję Ci moją wolę, że chciałabym to czynić i zamierzam intencjonalnie rozważać te godziny podczas wszystkich godzin, kiedy muszę przykładać się do moich obowiązków lub spać. Przyjmij, o najmiłosierniejszy Panie, moją miłosną intencję i spraw, aby była korzystna dla mnie i dla wielu, jak gdyby rzeczywiście i święcie dokonywało się to, co chciałabym wykonywać. Tymczasem składam Ci dzięki, o mój Jezu, który poprzez modlitwę wzywasz mnie do zjednoczenia się z Tobą i aby bardziej się Tobie podobać, przyjmuję Twoje myśli, Twój język, Twoje serce i tym zamierzam się modlić, całkowicie zatapiając się w Twojej woli i w Twojej miłości. A wyciągając ramiona, aby Ciebie objąć, składam moją głowę na Twoim sercu i zaczynam. Piętnasta godzina Męki Pańskiej, od godziny siódmej do godziny ósmej rano. Jezus przed Piłatem, Piłat odsyła Jezusa do Heroda. Związane moje dobro, twoi wrogowie połączeni z kapłanami przedstawiają cię Piłatowi, a przybierając pozory świętości i sumienności, muszą bowiem świętować Paschę, pozostają poza atrium. A ty, moja miłości, widząc głębię ich niegodziwości, wynagradzasz wszystkie hipokryzje duchownych. Ja także wynagradzam je razem z tobą. Ale gdy ty zajmujesz się ich dobrem, oni zaczynają oskarżać ciebie przed Piłatem, wyrzucając z siebie całą nienawiść, jaką mają przeciwko tobie. Piłat, okazując się niezadowolonym z oskarżeń, jakie przeciwko tobie wysuwają, aby móc wydać słuszny wyrok, wzywa cię do siebie oraz sam bada cię i pyta, czy ty jesteś królem żydowskim? A ty, prawdziwy mój król Jezus, odpowiadasz. Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby było z tego świata, tysiące legionów aniołów walczyłoby w mojej obronie. A Piłat, poruszony łagodnością i godnością twojej odpowiedzi, mówi do ciebie. A więc jesteś królem. A ty na to.
Ty to mówisz. Jestem nim i przyszedłem na świat, aby nauczać prawdy. Piłat, nie chcąc wiedzieć niczego więcej, przekonany o twojej niewinności, wychodzi na taras i mówi: nie znajduję w tym człowieku żadnej winy. Żydzi wściekli się, oskarżają cię o wiele innych rzeczy, a ty milczysz i nie bronisz się, lecz troszczysz się o słabość Żydów, kiedy znajdują się przed potężniejszymi oraz o ich niesprawiedliwość. Modlisz się za niewinnych, prześladowanych i opuszczonych. Dlatego Piłat, widząc wściekłość twoich wrogów i aby uwolnić się od ciebie, odsyła cię do Heroda. Jezus przed Herodem. Mój boski królu, chcę powtarzać twoje modlitwy i zadośćuczynienia oraz towarzyszyć ci w drodze do Heroda. Widzę, że wrogowie rozwścieczeni chcieliby cię zniszczyć. Prowadzą cię wśród zniewag, wyśmiewania i drwin. I tak doprowadzają cię do Heroda, który nadymając się, stawia ci wiele pytań. Ty nie odpowiadasz, nawet na niego nie patrzysz. A Herod, zirytowany, ponieważ jego ciekawość nie zostaje zaspokojona, czując się upokorzony twoim długim milczeniem, ogłasza wszystkim, że jesteś obłąkany i bez rozumu. I rozkazuje, abyś był jako taki traktowany. I aby cię wyśmiać, każe ubrać cię w białą szatę i przekazuje cię w ręce żołnierzy, aby potraktowali cię najgorzej, jak potrafią. Mój niewinny Jezu, nikt nie znajduje w tobie winy, tylko Żydzi, ponieważ ich afektowna religijność nie zasługuje na to, aby w ich umysłach zajaśniało światło prawdy. Mój Jezu, nieskończona mądrości, ileż cię kosztuje bycie nazwanym obłąkanym? Żołnierze rzucają cię na ziemię, depczą, plamią plwocinami, bezczeszczą, biją kijami, a są to takie ciosy, że czujesz, iż umierasz. Tak liczne są te męki, potworności i upokorzenia, jakie ci zadają, że aniołowie płaczą i zakrywają twarz skrzydłami, aby tego nie widzieć. Mój Jezu, ja także pragnę nazywać Ciebie obłąkanym, ale obłąkanym z miłości. I tak wielkie jest Twoje szaleństwo miłości, że zamiast obrażać się, modlisz się i wynagradzasz za ambicje królów, którzy rządząc królestwami, dążą do ruiny ludów przez tyle rzezi, jakie urządzają, przez tak wiele krwi, jaką rozlewają dla swojej fantazji, za wszystkie grzechy, ciekawości i za winy popełnione na dworach i w armiach. Mój Jezu, jakież to uczucie widzieć Ciebie modlącego się i wynagradzającego pośród tak wielu zniewag. Twoje słowa odbijają się w moim sercu i naśladują to, co Ty czynisz. A teraz pozwól, abym zbliżyła się do Ciebie, wzięła część Twoich cierpień i pocieszała Cię moją miłością, a po oddaleniu się od Ciebie Twoich wrogów, pragnę wziąć Ciebie w moje ramiona, aby Cię pokrzepić i ucałować Twoje czoło. Słodka moja miłości, widzę, że nie dają Ci spokoju i Herod odsyła Cię do Piłata. Bolesne jest przyjście, ale bardziej tragiczny będzie powrót, ponieważ widzę, że Żydzi są bardziej rozwścieczeni niż przedtem i za wszelką cenę chcą doprowadzić do Twojej śmierci. Dlatego zanim jeszcze wyjdziesz z pałacu Heroda, chcę Cię pocałować, aby zaświadczyć Ci o mojej miłości pośród tak wielu cierpień. Ty umocnij mnie swoim pocałunkiem i Twoim błogosławieństwem, a ja pójdę z Tobą do Piłata.
Modlitwa dziękczynna. Mój miły Jezu, wezwałeś mnie na tą godzinę Twojej męki dla towarzyszenia Tobie, więc przyszłam. Wydaje mi się, że widziałam Cię udręczonego i bolejącego, modlącego się, zatroskanego i cierpiącego oraz najbardziej czułymi i wymownymi słowami błagającego o zbawienie dusz. Starałam się śledzić Ciebie we wszystkim, a teraz, musząc Cię opuścić z powodu moich zwykłych obowiązków, czuję, że powinnam powiedzieć Tobie, dziękuję Tobie oraz błogosławię Cię. Tak, o Jezu, tysiące tysięcy razy powtarzam Ci dziękuję Ci i wychwalam Ciebie oraz błogosławię Cię za to wszystko, co uczyniłeś i wycierpiałeś za mnie i za wszystkich. Dziękuję i błogosławię Ciebie za każdą kroplę krwi, jaką wylałeś, za każdy oddech, za każde uderzenie serca, krok, słowo, spojrzenie oraz za każdą przykrość i zniewagę, jaką zniosłeś. Za wszystko, mój Jezu, zamierzam naznaczyć Ciebie podziękowaniem i błogosławieństwem. O Jezu, spraw, aby całe moje życie posyłało Tobie ustawiczny strumień podziękowań i błogosławieństw, tak aby mogło ściągnąć na mnie i na wszystkich strumień Twoich łask i błogosławieństw. O Jezu, przytul mnie Twoimi najświętszymi rękami do Twojego serca i naznacz wszystkie cząsteczki mojego życia swoim błogosławię Ciebie, aby ze mnie nie mogło wychodzić nic innego poza ustawicznym hymnem dla Ciebie. Dlatego pozostawiam siebie w Tobie, aby śledzić Cię w tym, co będziesz czynił, a nawet co będziesz czynił dla mnie. A ja odtąd pozostawiam moje myśli w Tobie, aby bronić Cię przed Twoimi wrogami. Oddech jako świtę i towarzystwo, uderzenia serca, aby zawsze mówić Ci kocham Cię oraz zrekompensować miłość, jakiej nie dają Ci inni. Krople mojej krwi dla wynagrodzenia i przywrócenia Tobie czci i szacunku, jaki odbierają Ci Twoi wrogowie zniewagami, opluwaniem i wymierzanymi ciosami, a całe moje życie stawiam na straży. Słodka moja miłości, chociaż muszę pilnować moich zajęć, jestem w Twoim sercu. Boję się wychodzić z niego. Ty mnie zatrzymasz w sobie, nieprawdaż? Uderzenia naszych serc wzajemnie się rozumieją i mieszają się ze sobą w taki sposób, że dają mi życie, miłość, ścisły i nierozdzielny związek z Tobą. Mój Jezu, gdy widzisz, że zaczynam Ciebie unikać, bicie Twojego serca przyspiesza w moim, Twoje ręce mocniej przyciskają mnie do Twojego serca, a Twoje oczy patrzą na mnie i rzucają mi ogniste strzały, abym ja, wyczuwając Ciebie, pozwoliła się natychmiast pociągnąć do zjednoczenia z Tobą. O mój Jezu, daj mi pocałunek boskiej miłości, obejmij mnie i błogosław mi. Ja całuję Twoje najsłodsze serce i jestem w Tobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.